Hue o poranku i moje śniadanie. Owoce, zupa, pierogi ryżowe i trochę warzyw. Hue. Wyszedłem z hotelu w Hue i idę sobie kupić kawę. Tu jest mój hotel. Tam jadłem śniadanie na górze. A idę teraz sobie kupić jakąś kawę, bo w hotelu jest słaba, nigdy nie piję. Pojadę sobie na stację i zobaczę, jak pociągi odchodzą do Dong Hoi. Tu wczoraj jadłem wieczorem. Tu w tej knajpie. Bardzo dobre jedzenie. Nawet z tą panią rozmawiałem, która jest z Australii, powiedziała. Także spoko jedzenie było. Hue to jest taka miejscowość, z tego co widzę, taka duża, mała. Więc jest dosyć sporo takich lokalnych rzeczy tutaj. To jestem zmęczony, nie wiem, o czym mówić. Może przerzucę wam i zobaczycie sobie, jak to wygląda. O, tu jest jakaś coffee and milk, pójdę tam. Wygląda dosyć lokalnie. Przejdę? Przejdę spokojnie. No, fajnie to wygląda, lokalnie. Wypiję sobie kawę tutaj. No i spoko w sumie, bo kawa jest... Gdzie jest kawa? Gdzie jest kawa? No tutaj. Kawa jest 3 razy tańsza niż w jakiejś sieciówce. A wygląda na to, że kawiarnia jest spoko, bo dużo lokalnych ludzi siedzi i sobie pije tą kawę, więc spoko. Tutaj panowie też sobie siedzą, palonko sobie robią i taką sobie kawę piją. Kawa pomimo, że 3 razy tańsza, to naprawdę dobra. Naprawdę bardzo dobra. Wziąłem sobie podwójną espresso i jeszcze taką kawę wietnamską z mlekiem i z cukrem. Strasznie słodka, z kondensowanym mlekiem. Mam wrażenie, że taka powinna być, ale bardzo, bardzo dobra. Przyjechała moja taksówka.
No dobra, to tak to wygląda właśnie. Podróżowanie w Vietnamie. Tu jest dworzec kolejowy w Hue. Tu jest poczekalnia. A za taką podróż do stacji, no tam około 2 kilometrów zapłaciłem 2 złote. Niecałe. 16 tysięcy dongów bodajże, albo 14 tysięcy. Idę zobaczyć, jakie są bilety. W sumie muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo spoko, bo jest po prostu lokalizacja i są godziny odjazdu, więc tak naprawdę ciężko się pomylić. A ja będę jechał tu. Chyba. Stoję w kolejce i pani mi pomaga tutaj znaleźć pociągi. Udało mi się kupić bilet na godzinę 13:30 dzisiaj. Także trochę zmiana planów, bo się okazało, że dobrze tu przyjechałem, bo to jest ostatni pociąg, który odjeżdża o 13:30 dzisiaj. I 200 tysięcy dongów to kosztuje, czyli 34 zł. Where?
1:30 p.m.
Where?
The same, the same.
Zmiana planów goni zmianę planów. Się okazało, że ostatni pociąg odchodzi stąd o 13:30, w związku z tym mam 2 godziny na zwiedzanie miasta. Wyprowadzam się i lecę. Super to wygląda.
You come to
Udało mi się tu dojechać. Jestem. Tu jest twierdza historyczna. Tu są mury, a tam kupuje się bilet.
Để bữa sau lấy.
200 tysięcy za bilet i 150 tysięcy za prywatnego
Cứ chờ anh chụp cái ba cái vé lại thì em gửi cho em hỉ.
przewodnika. Padło mi.
Còn bữa sau em muốn lấy.
Tak to wygląda. Bardzo ładnie. No i to był zamek cesarza, który tutaj przebywał. Także cały teren jest pięknie ogrodzony. Są wiele fos jest takich tutaj z wodą, które otaczają ten teren. Mój przewodnik jest tutaj z nami, jest też grupa z Włoch. Przewodniczka nazywa się Van i cała podróż zajmie około godziny, półtorej.
There are two entrances for elephants, horses, and soldiers when they follow the royal procession. Yes. And this building was a place for the grand ceremony, such as troop parade, calendar distribution, and this building was the place where the last emperor abdicated in 1945. Before, during the ceremony were organized here, the emperor sat under the yellow building because most of palace for the emperor, they use the yellow tile. Yellow was the royal color.
Teraz jesteśmy w drugiej części i tam dalej jest zakazane miasto, a to wszystko zostało zbudowane nie tak dawno temu, bo w 1804 roku została ukończona konstrukcja, więc w sumie dosyć niedawne budowle.
You see the office of the emperor is located on the high foundation. It was destroyed. The emperor lived here. This is the building for the first wife, and the other wives and concubines of the emperor live here. When the people wear long dress, oh yeah. Yeah.
Yeah.
<laughs>
A tu znalazłem maściaki.
Oh, really? Yes. Yes, yes.
Maściaki, które kupowaliśmy i graliśmy, jak byliśmy mali.
Yes. Okay. So after finish the tour, you come up there and you can see the people.
They attacked Da Nang, and under the time he ruled the country, he built a lot of.
Dziury po kulach, jak tutaj była walka.
Yeah, <laughs> yeah. On the head of the urn, there are 17 pictures. Three.
Thank you very much.
You're welcome.
Bye bye.
Enjoy your trip.
Thank you. No i lecimy na stację i wracam. Bardzo fajne miejsce, bardzo fajna wycieczka. Cieszę się bardzo, że tutaj przyjechałem. No a teraz czas zobaczyć, czy uda mi się dojechać do Dong Hoi. Thank you. Z kotem podróżowaliśmy. Dojechałem na stację. Tak to wygląda. Trochę osób jest. Będziemy teraz szukać pociągu. Muszę znaleźć platformę 9 i stamtąd odjeżdża mój pociąg. Platforma numer 9 pewnie w tamtym kierunku. Sprzedają takie tutaj sprzęty grające, które trochę już przeszły, mocno używane. To jest fajne. Ciekawe po ile. Ale nie chcę się pytać, bo będą chcieli mi sprzedać. Pociąg podjechał. Wydaje mi się, że to jest wagon 9, który jest moim wagonem. Wydaje mi się, że tu jest moje. 28. Alright. Moja sąsiadka. Dzień dobry. Jestem w swojej kabicie, to jest w swojej kajucie, to jest moje łóżko. Widać, że ktoś je używał. Tutaj jest pan, który śpi, a tutaj drugi pan, który się dostaje tutaj na górę. Okej. No to jest pewne doświadczenie. Zaczynamy podróż. Będzie ciekawie. Poszedłem do toalety w pociągu i toaleta wygląda tak. Idę się przejść trochę. Widzę, że jest też normalna toaleta. Normalna jak normalna.
Tu moja kajuta.
Đã đưa quý khách về tới ga Đồng Hới. Quý khách xuống ga Đồng Hới, xin mời đi về phía giữa đoàn tàu qua cửa số 1 để ra ga.
Dong Hoi. Przyjechałem do Dong Hoi.
Attention please. Train SE6 is approaching Đồng Hới Station.
Dojechałem do Dong Hoi i jadę do hotelu. Taksówka jeździ na licznik, a licznik jest w telefonie. Wchodzę do hotelu. Tam jest gdzieś mój hotel. Zjem coś, poszukam jakiegoś odpoczynku i muszę się jutro o 6 rano obudzić, bo przyjeżdżają na wycieczkę do jaskini po mnie odebrać, a potem 12 muszę w jakiś sposób dojechać do Hanoi. I dowiedziałem się na dworcu, że dwa pociągi odchodzą o 7 rano i o 5 po południu i obydwa jadą 12 godzin. Więc 12 godzin w pociągu, w tym momencie 3 jechałem i naprawdę to nie jest to jakaś super przyjemna podróż, więc podejrzewam, że 12 godzin będzie czterokrotnie gorsza. No ale zobaczymy. Na razie muszę to wszystko zorganizować sobie i no i tak. A tutaj są takie nadmorskie, lokalne klimaty, gdzie sprzedają owoce morza, można zjeść sobie, odpocząć i trochę relaksu zażyć. Dong Hoi. Udało się. Z widokiem. W sumie bardzo spoko widokiem.
Tu jest menu, tu jest restauracja. Taka. Tu jest jedzenie, które pływa sobie. Można sobie wybrać. A tu gotują. Mam nadzieję, że mnie nie wyrzucą, ale spróbuję wam pokazać. Tu się gotuje od razu. Ciach na patelnię i bardzo wszystko świeże. I w sumie wygląda naprawdę dobrze. Homara sobie. A, tak small. Do you have big ones? More big? Przyniósł mi homary, żeby pokazać. Yeah, one. Yep. Taka knajpa. Słuchajcie. To się nie tak, że wybiera z menu, tylko się wybiera po prostu żywego, którego chce. Bardzo ładnie. Super. Na razie dostałem krewetki. Ale super wygląda. Dzień dobry. Rozpracowałem homara i homara jak rozpracowałem, to zostało tylko takie o. Tutaj. Do zjedzenia. A tutaj sobie łowią jedzenie. A tutaj jadę w taksówce, jak się pan obudował. Podjeżdżam do hotelu i ciekawostka. Yes, here, exactly. W Dong Hoi w taksówkach są liczniki, taksometry, co jest w ogóle mega zaskakujące w Wietnamie, bo jeszcze w żadnym mieście ich nie widziałem. Zawsze funkcjonuje jakieś takie Grab, Uber, coś koło tego, a teraz tutaj są taksometry, więc jest mega uczciwie, tylko jest dużo taksówkarzy, którzy tego nie używają, no ale jak są te oznaczone, to można do nich śmiało wsiadać.